Cześć, tu y, Tyna. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z M S P i jak widzicie, jest głos. W końcu udało mi się go załatwić. Więc tak, zaczynamy. Może na początku napiszemy status. Nagry... Oj. Nagrywam. Kto powie hej. No kurczę. Dobra. Enter. Może się ktoś przywitam, a jak nie, no to trudno. Ale mało. W ogóle mam... Kupiłam sobie niedawno V I P a i mam, jak widzicie, dwadzieścia dziewięć tysięcy Star Coins. I niedawno wbijam też osiemnasty level. Nie wiem, czy na tamtym odcinku mam już osiemnasty, na poprzednim. I też tak mi się wydaje, że to jest jedenasty już, a może dziesiąty. Więc jest fajnie. No, <laughs> grafa mi się wymieniałyśmy. Dobrze, więc może na początku się przebierzemy na odcinek. A przebierzemy się może w tego króliczka. Króliczek jest fajny. O Jezu, uszka muszę zdjąć. Czyż może bez uszek. Może buty zmienię. Bo to bardziej takie na Wielkanoc troszkę, więc butki zmienię. Takie białe. Może takie. Dobra, i animkę zamienię na może takie. No, ta animka jest fajna. Rozbraja mniona. Dobra, więc na początku robimy luka. Może zrobimy dzisiaj chłopakowi, tak dla odmiany. Może jemu. Już teraz ciacho, Jezu.
Mm, ale brzydki. Nie no, może jest ładny, ale ja tam nie przypadam, jak się ktoś nazywa mister Ciacho na przykład, albo jestem sexy, albo coś tam. Są to po prostu dziwne nazwy. Dobra, więc może ubierzemy mu to. Te włosy są nawet spoko. Tak, czapka na czapce. Brawo. Ehm, koszulkę może zostawię, ale zmienię spodnie. Może na te. Buty też inne dam. Te i może być tego odcinkowy look. Proszę bardzo. Gwiazdeczki. Możemy się przyłączyć. Pewnie za dużo nie dostanę, ale trudno. Dobra, teraz dajemy prezent. Możemy dać tobie, bo ty jesteś tam chora i coś tam mówisz. Eee, mm, masz listę życzeń? W ogóle wymyśli, wymyśliłam swój hashtag, tylko nie wiem, czy się wam spodoba, że jeżeli jestem Tyna, no to pomyślałam sobie, żeby dać T N. No to dobra, dam jej pozdro. Hashtag T N. To będzie mój hashtag. Hashtag Tyny. Jeżeli ktoś będzie miał ten mój hashtag w statusie, dostanie oczywiście dwa prezenty. Chyba że nie będzie miał listy, to może dwa pozdra, ale to może zastanowię się nad tym. E, więc tak, wysyłam do niej i napiszę tak, leci odcinkowe pozdro i pozdrawiam cię, Sasza, Sasza. Chyba. Dobra. Możemy dać sto, mi to jest obojętnie, już tyle, tyle rzeczy mam. Tak, Sasza, Sasza, siedemnasty level ma. Dobrze, więc pozdro dane. Bo będę miał trzydzieści tysięcy. <laughs> Dobra, klub, tak jak wam mówiłam, usunęłam, dlatego że mało osób jest w nim i po prostu się troszkę tak... Po prostu nie ma sensu, żeby on był. E, co my zawsze jeszcze robimy? Nic chyba takiego. Ale możemy jeszcze zobaczyć, czy ktoś mi nie dał prezentu.
Aha, okej. A właśnie, możemy zobaczyć jej arta w sumie, jeżeli nie mamy nic do roboty. Tak w ogóle, jeżeli się ciekawicie, że nie jestem w szkole... Ja... Boże, ja już odruchowo. Nie jestem w szkole, dlatego że mam stłuczony nos, niestety. Ja nie mogę. No ale to nic takiego się nie stało mi. Lagi, lagi, lagi. No zaś trzeba w nią wejść. Może zaktualizuję status, może się ktoś przywita. I pozdrawiam cię też, mister Ciacho, któremu robiłam, ym, któremu robiłam lukę. Iluzja.
Małość rządzi.
Gdzie ten lowek? W filmach? Może w zdjęciach?
Kto gra na ukulele?
Nie wiem, chyba że w projektach jeszcze.
Co to jest?
Chciała lowka za lowka? Boże, jak to brzmi. Chciała lowka, żebym... No nie wiem, nie ma go. No to nie dam. Próżnimy jeszcze skarbonkę. Mam siedemset dziewięćdziesiąt siedem fame. Whee. No i ha, chyba to będzie dzisiaj na tyle. Jest chyba dobrze. Jeżeli powiedzcie, jeżeli będziecie mieć jakieś uwagi, czy trzeba coś zgłośnić, czy nie wiem, bliżej trzymać yy, mój mikrofon muszę, czy co. Więc pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym odcinku.